Witajcie, widzowie, ja jestem Madgra, ze mną jest Bowery.
Siema.
Dzisiaj gramy w nowym sezonie w Fortnite. Co jeszcze wam tutaj powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wejdźcie na Discorda. Dobra. O Jezus, dobra. Tak szczerze. Wyspy start... Wyspę startową pamiętam jako inną trochę. Tak szczerze. W ogóle to jest nasza pierwsza gra. Oho, famas. Dobra. Ej, Bowery, bo ty grałeś w tym sezonie też. Tylko że na innym koncie. Ej, dobra, gdzie lecimy?
Nie, w ogóle
Gdzie lecimy? Co chcesz pierwsze jak... Siorbane? Siorbane szuwary. Pamiętasz, jak tutaj graliśmy na rybki? I rybki farmiliśmy? A platformę! To platformę czy siorbane? Ej, dobra. Trochę tu osób leci. Nie powiem, że nie. Trzeba zgarnąć... Aha, dobra, ten gość tutaj z góry będzie do nas strzelał zaraz. Tylko jak on zejdzie? O, są poduszki. Ej, tak... Oho! Karabin szturmowy z lunetą. Wolna. Ej, ciekawe jak w ogóle to wygląda na reaktywacji. Bo chyba jest pierwszy rozdział na reaktywacji. Co nie? Ej. Ej, ty żyjesz tam? Jednak nie żyjesz. O! Na mnie jest T N T, no! Ale żeśmy sobie wybrali miejscówkę. Ej, halo, Bowerek. Mikro ci nie działa.
O.
O, dobra.
No ja jestem wyciszony.
Nie. Zostaw mnie.
T N T. Nie, to jest ta oceana, oceanie.
Lecieć po ciebie?
No, on mnie zabił tylko dlatego, że miał pompę. To jest jakiś ogar. Ja jednego poza tym z nich zabiłem. Rozwaliłem.
A, no to mogłeś mówić, że to bym leciał od razu. Aha. Dobra. Zauważyli mnie chyba. Że muszę tu aż lecieć.
Dobra, najwyżej sobie jakoś tutaj wrócimy. Mordo. Nie mam maca. Dot. O, hopę. Skacz tunikiem.
Tylko to był mój skarb, bo ja go dotknąłem, on mi po prostu ten...
A, dobra.
Wziął. Ale no dobra.
No masz. Dobra. Zawsze jak wracam rozdziały, to ja nie wiem czemu, ale zimne ręce jak na turnieju. O, hopę! Daj się przebieraj za tego. Ja idę tam już. Ej, dobra, tak szczerze, z nie...
Idziemy na miejsce, chodź. Idziemy tam na te.
Nie no, daj T N T rozwalamy.
Czy ty, czy ty do mnie zawalasz?
Nie. Tu ktoś T N T rozwalił chyba. A gdzie ty jesteś? Bo ja słyszałem łuk. Jest typo. Dostał minus siedemdziesiąt jeden. Uważaj. Mordo. Ja mam snajperkę, to chill. Gdzie typo? I w ogóle kotwiczka ma dwa i, y, dwadzieścia użyć, więc fajnie. I gdzie te typy są? Oni uciekli, czy co? Legendary pistolet. I woda lecząca. O chłop. Jeśli da się w tym sezonie łowić rybę, to będziemy grali na pewno na rybę. Ja pamiętam jak... Ej, pamiętasz, bo jak tu kiedyś się było, y, bambikami się szło i się tutaj kampiło, żeby typy nas nie widziały?
No, pamiętam.
No dopiero było.
Ej, do ilu to leczy? Do fulla.
Chyba do stu.
Dobra. Widzę, yy, tak ogólnie na Discordzie yy, będą customy. Póki co takie słabsze. Ale yy, więcej o tych customach i nagrodach związanymi z nimi będziecie mieli na Discordzie. A link do Discorda macie w opisie. Bowery, polecasz Discorda?
No.
No, czyli polecasz. Bo można wygrać fajne nagrody.
No.
Tylko że nie będziemy póki co robili customów, jak was będą z trzy cztery osoby. To trochę nie będzie miało sensu. Wtedy. Dobra, co my tu mamy? M K. Co? Boba Double G? Czy... Sprawdzać, co to robi?
Mhm.
Czy...
O.
To jest chyba nowa Boogie Bomba.
Aha, dobra, to też.
To jest chyba Boogie Bomba nowa.
No, to jest bomba. Żadnej osóbki, osóbki nie ma. Wielki kontener z juice'em.
Ej, bro.
Juicy, juicy. Tak. Co?
Wsiadaj.
Nie. Ja jadę gdzie indziej.
Pick up! O, hopę. Ej, jedziemy zobaczyć, czy jest nasza stacja benzynowa ulubiona?
Piszczące są!
Co jest?
Idę tutaj. Piszczące puszcza.
Pamiętasz, jak tutaj się kampiło na Wolverina?
Aha.
A w ogóle wróci, przywrócili moją ulubioną miejscówkę z całego Fortnite'a.
Czyli?
Farmę.
Mhm.
Tak szczerze uwielbiam tę miejscówkę.
Mhm. Ja szukam kogoś.
Krasnal! Siema, Krasnal! Dzięki za... Chłopie, Krasnal mi dał trzydzieści cztery tysiące expa.
Mhm.
Tu chyba nikogo nie ma, mordo. Lamborghini. Sprawdzamy, stare czy nowe? Nowe. Gówno.
Słyszałem typów. Nawet masz w tym turbo. W tym gównie. E, typy.
Tam. Idź za mną.
Ty, Rift!
Ty, tu jest jakiś nowy ten. Nowa jakaś rzecz w tym lambie.
Jaka? Weź pokaż.
Weź sobie ten. Y, typo. Y.
Faktycznie. Gdzie ten typa? Ja się zastanawiam, co to jest. Co? Mordo po to! Auta mogą se skakać.
Gdzieś jest. Tu jest. Oho, oho.
Dostał minus sześćdziesiąt osiem.
Jeszcze plecy mam. Ja nie mam ammo ani nic.
Dead. Dostał sto osiemdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt osiem dostał.
Uciekam.
Heada ze snajpy dostał, dawaj! W bunkrze jest!
Ja, ja mam czternaście A P.
A on ma mniej!
Chodź, bo strefa.
No pomóż! On ma takiego loła!
Dobra, zostaw go, chodź.
No chłop ma z pięć H P!
Trudno. On umrze w strefie.
Ty! Dobra, chill. Ja tam dam radę, ja mam kotwiczkę. Aha, nie poczekasz na mnie. Ej!
No nie, bo mówię, że dasz radę.
Aha! Dedam! Super! Świetnie.
Faktycznie. To nie ma aima. O jest. Drugi poziom.
Byłem jak coś dwa medy jeszcze.
Ja mam jeden i się leczę nim.
Jak coś widzę, to mm, teraz takie całe gierki luźniejsze wam pokazuję. Ale potem może trochę inaczej wam będę pokazywać.
O! Kupiłem ten wyrzutnię rakiet starą, yy, złotą.
Starą?
Co?
Starą?
Jeszcze są, jeszcze są te yy, automaty z broniami.
A jest Midas?
Nie, tu już porozwalali. Jest ten, yy, jak to się nazywa? Fort jest.
What? A ja mam jak coś fioletową skrzynkę epicką. O nie!
Nie, metal.
To jakaś ta agencja jest! Aha! Ja wiem, co to jest!
I ja mam trzy forty. Forta forty.
To jest to, co musisz być chyba tym agentem z agencji, no, pomagierem.
To są nowe forta forty.
Ej, trzeba szukać przebieralni, bo jak znajdziemy przebieralnię i się przebierzemy, to będziemy mogli tam. Ej, typy! Typy na wyspie!
Yy, chwilę. Ja muszę coś zrobić.
Aha! Nie no, no ty musisz coś zrobić, ale pomóc to nie możesz.
To się tam. No bo muszę coś zrobić.
I ty potem się dziwisz, że ja idę na typów, jak oni czekają, aż ja się przebiorę. No i to jest jakiś sens. Nie wiem, zaraz idę sam w takim razie rankeda grać, bo to nie ma sensu. Jak ty w połowie gierki musisz coś zrobić. No. Halo, ninja! E! Widzowie, ninja. Ninja... O nie. A, no tak. Wyciszony. Zapomniałem. Gdzie on jest? A, opuścił ekipę. O, jeszcze Playson jest. Playsonek. Dobra, to jest za dużo osób. Lekki młyn się dzieje, ale nie będę was zanudzał. To była mm, taka szybka gra, po prostu co do się zmieniło. Tutaj sobie macie całą mapę. Sobie możecie zatrzymać i zobaczyć. No, bronie są w sumie stare, więc no nie ma co was tutaj zanudzać więcej. Jakieś większe filmy potem się pojawią. No, aha, no ja już się żegnam z widzami. Jednak to nie koniec, widzowie. To weź mnie ulecz gdzieś tu.
A tu jest ten przymierzalnia.
No bo oni czekali, aż ja wyjdę z tej przymierzalni i mi celowali w głowę. Więc fajnie. Weź mi zostaw lód i mnie ulecz. Rodzice, po tej rundzie jak skończymy, wygramy, przegramy, to koniec tego filmu raczej. No, no. Tutaj są moje rzeczy. Aha, dobra, zabrali mi wszystkie rzeczy. O, jest super. I weź mi zostaw tą skrzynkę jedną.
Zostawisz mi skrzynkę?
Ja już jestem tu, w środku, jakimś tym.
Ale ty masz tą skrzynkę agencji, co musisz być przebrany, żeby ją otworzyć?
No coś, no.
To weź mi ją zostaw, bo ja mam
No a to jest tylko rakietnica. Dostałem z niej. Lód ci zostawiam.
Rakietnica? Mam drugą. A, pudełko dostałem. Fajne skrzynki, nawet broń nie, nie wypadają z nich. Zawsze tak to wyglądało? <gasps> P dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Dobra, wychodzę z tego kartonu.
Są ryby.
No tak? Fajne. Tu mam tą skrzynkę, którą sobie zaklepałem. <gasps> Ale nie chcę.
No, jak mówiłem.
Ale nie chcę. Ale to jest w ogóle inna skrzynka.
Chodź tu do mnie.
Ej, ale w ogóle to jest inaczej, bo kiedyś to było to, że my nie umieliśmy grać.
Zabiłem kogoś. Z jakiej misji kogoś rozwaliłem.
My się tak cieszyliśmy z tej gry, że ludzie są słabi. A teraz to, jak ktoś jest słaby, <coughs> to jest słaby. Ale <coughs> większość tak jest dobra.
Wejdź tu. Chodź, wejdź. Tu masz z drugiej strony. Wejdź tutaj. Przy taki ten. Robimy ten, fort, ta fort na forta forcie. Chodź.
Tylko że to są typki.
Jeszcze jeden forta fort. Chodź.
E!
Chodź tu na samą górę.
No wiesz, że oni nas mogą skolapsować i że my dedniemy.
Tak, skolapsuję nas od razu. Mhm. Jezu, co oni robią?
Aha, zabraliśmy takiego fraga. Aha, dostałem. Weź zrezuj. No weź zrezuj!
Czekaj.
Bo ma jakąś dobrą snajpę. Oho, Playson jest.
Jest pewny.
No dobra, ja sam meda użyję. No, czemu ty mi... Czemu ty mnie odsłaniasz? Ty mądry jesteś?
No.
No!
Ja nie wierzę. No do szyb.
Playson, dawaj, my sobie zagraliśmy jedną gierkę.
Co?
Przywitaj się z widzami!
Ile już?
Z widzami się przywitaj. Playson. Amo do snajpy daj. Amo do snajpy daj!
Nie mam!
Jak możesz nie mieć amo do snajpy?
No nie mam, tutaj masz nowy wóz tego. Oj, kupa, nie mam nic, do niczego amo.
No ziomek se kupił.
Ale fajne skiny są.
Ej, no przywitaj się z widzami!
Dzień dobry.
No właśnie. Dostał ziomek. Standard. Ej, kol, e, kolapsują. Kol, no właśnie, mówiłem o tym!
Ja. Drugie miejsce!
Widzowie, papa do następnego odcinka. Żegnam was.